Prawidłowy oblot pszczół nie trwa dłużej jak piętnaście, dwadzieścia, a maksymalnie trzydzieści minut. Po czym silna, zdrowa, prawidłowo rozwijająca się rodzina po takim oblocie dwudziesto-trzydziestominutowym momentalnie podchodzi do czyszczenia gniazda. Można to zauważyć, jak pszczółki wloką trupki, śmieci i innego typu rzeczy już wysypują, wyrzucają z ula. Jest to oznaka, że rodzina przezimowała, zdrowo, zabiera się do rozwoju i pracy sprzątania domku. Jeżeli oblot się przedłuża, zaczyna się na przykład, że pszczoły wylegną na przednią ścianę ula, zaczynają chodzić, łazić po tej ścianie, gonić tam i z powrotem, dotykać się czułkami. To jest typowa oznaka, matka w zimie padła i wtedy można tylko taki ul zwęzić, aby nie dopuścić do rabunku. Były takie przypadki nawet, gdzie pszczelarz twierdził, że się mu oblatują już trzeci dzień z kolei. Na wieczór oblot ustaje, ale zaczynają już od rana. I mu nie oblatywały się pszczoły, jemu tego ula już inne pszczoły rabowały po prostu. Dlatego wylot, ruch koło ula był, pszczoły wchodziły, wychodziły, wszystko było spokojnie, a na końcu się okazało, że w ulu już ani nawet pokarmu nie dostały, bo zdążyły sąsiadki wynieść.
Może się wyroiły.
<laughs> No, różnie to jest. Tak samo bywa właśnie podczas tych oblotów. Przede wszystkim sobie przypilnować, jeżeli się gdzieś rodzina długo oblatuje, jakiś tam kamyk położyć na ulu, czy coś szczególnego. Myśmy to położyli, bo coś tu było nie w porządku. Jeżeli stwierdzimy ewidentnie, że rodzina padła, czy to z głodu, czy z przesun- braku przesunięcia się kłębu, z jakiejkolwiek przyczyny podczas oblotu nic nie ruszać w tym ulu, nie rozkopywać ula, tylko byle nawet śniegiem, jakby to jeszcze było podczas zimy, czy trawą, czy szmatą zatkać wylot do zakończenia lotów pszczół. Po zakończeniu lotu pszczół Wtedy przyjść z jakąś skrzyneczką, transportówką, wyciągnąć plastry, stwierdzić upadek rodziny, na dlaczego one padły. Mogły, różne są przyczyny, mogły nie przejść, bo nie ma, nie było oblotu, padły z głodu. Może się okazać, że już w tej rodzinie od jesieni ani jednej pszczoły nie było i nie ma. Może być pozostawiony pokarm. W plastrach jeszcze kawałek czerwiu, bo nawet taki efekt widziałem, że ani jednej pszczoły w ulu, piętnastego grudnia, kawałek czerwiu. I gość twierdził, że matka mu czerwiła jeszcze w grudniu, tylko co się z pszczołami stało? Nic się nie stało, ten czerw tam już był od września, czy od października. Tylko i on nie zwrócił na to uwagi. W październiku jeszcze może tam pszczoły wylatywały, bo go inne pszczoły mogły pobierać ten pokarm. Właśnie to ten rabunek tak wygląda, że człowiek twierdzi do ostatniego momentu, że miał pszczoły w ulu, a w grudniu jak przyszła ochłodzenie, a kazałem mu sprawdzić, to nie było ani jednej pszczoły w ulu, no to więc tam była obca pszczoła. A równomiernie można to sprawdzić na takiej zasadzie, że przytkać na parę, na dwie trzy godziny cały wylot, a później go naremnie otworzyć. Pszczoły tylko fruły i szukają swojego domu, z którego wyszły. Także takie pokrótce można stwierdzenia sobie przypomnieć, bo jest to ważne, aby nie popełniać może tych samych błędów, choć błędy zawsze pszczelarz popełniał będzie. I to jest takie prace należałoby wykonać przed oblotem, po oblocie, aby po prostu nie męczyć się z jakimś tam ulem słabym, słabą rodziną, wywiedzioną z zimy, a ta może być tego roku różnie. Niby zima krótka, bo jest krótka, bo dopiero mamy gdzieś miesiąc taką, można powiedzieć, tą zimę sowitą, gdzie mróz drugi tydzień czyni prawie powyżej dwudziestu stopni. No ale są to różne warunki. Przede wszystkim jeszcze popatrzeć należy w ulu na jedną rzecz. Przy takich mrozach, choćby jaka była wentylacja w rodzinie pszczelej w ulu, to wykrapla się woda na korpusie.
I to na korpusie, pod dachem. Jeżeli to jest ul drewniany i nie ma zabezpieczenia styropianowego, to podejrzewam, że jest tam szron na pół centymetra, albo i nawet grubiej. Z momentem przyświecenia słońca to stanie się to taki efekt, jakbyśmy sobie lodówkę rozmrozili. Z rozmrażającej się lodówki można wylać dwa litry wody. Jak to się gdzieś nagle rozmrozi i wsiąknie w ocieplenie, to te poduszki mamy i te kołderki, czy tam dywaniki, co kto zależy stosuje, jest po prostu to do wykręcenia. W tym momencie pszczoły potrzebują maksymalnej ciepłoty po oblocie. Należałoby takie zawilgnięte, czy przypuszałe, czy jakieś tam mokre rzeczy po prostu powymieniać, żeby tym pszczołom stworzyć warunki sucha, ciepła. One sobie wodę przyniosą, wystarczającą ilość mają wody na odparowanych na plastrach, bo równomiernie na skrajnych plastrach, jak jest ułożone gniazdo i pszczoły przysłowiowo nie obsiadają z bocznych plastrów, a jest tam miód zasklepiony, jest tam troszeczkę zmienna temperatura w stosunku co do kłębu i para, która przechodzi, ona się skrapla na zasklepie pokarmu. Pszczoły sobie tę parę potrafią pobrać. Jeżeli ktoś ma po prostu jeszcze nawet powałki, czy to styropianowe, czy folię, to w tym momencie dwadzieścia pięć gram wody na dobę pszczołom stanowczo wystarcza. Jeżeli czerwienie wzrasta i wzrasta temperatura na polu, to pszczoły sobie z pola przyniosą tę wodę. I to jest taka kwestia dyskusyjna, gdzie wiecznie się toczy dyskusja, czy postawić poidło, czy poidła nie, nie stawiać. Wszystkie książki, jakie dotychczas przeczytano i napisano, piszą, że z momentu pojawienia się pierwszego oblotu należy ustawić na pasiece w ciepłym miejscu poidło, aby pszczoły nie odlatywały zbyt daleko po wodę. Inne doniesienia naukowe i pszczelarskie, takie niekonwencjonalne, piszą, że ustawienie w dzisiejszych czasach poidła to jest tylko rozwlekanie chorób po pasiece. Równomiernie na to poidło leci pszczoła z ula, który jest przysłowiowo chory na nozemę i pobiera tę wodę, a równomiernie przylatuje zdrowa pszczoła i też pobiera tę wodę. My możemy mieć zdrową pasiekę, a sąsiad chorą. Na to nie mamy wpływu żadnego. Nikt do nikogo nie poleci patrzeć do ula ani leczyć rodzin pszczeli nikomu. Więc tak te zdania są podzielone. Jedni kłaść, drudzy nie kłaść. Osobiście jestem Za tym, że nie będę kładł.
Nie masz
A na, na wiosnę jest tyle wilgoci przecież i wody w okolicy.
Lepiej jest, na tyle jest wilgoci w ulu, że se pszczoły dadzą radę. Jeżeli się temperatura z zewnątrz podniesie, to pszczoły sobie znajdą. One nawet wolą gdzieś jakiś strumyk kałże, jak, jak nasze może poidło, gdzie, gdzie je będziemy kłaść. No ale to jest z każdego po prostu sprawa indywidualna. No. Kiedyś na każdym wylotku miałem słoiczek z wodą postawiony trzysta trzydzieści z podziurkowanym wiekiem. Na tym jeszcze zakrętka ze słoika zero dziewięć, dwa kosmetyczne waciki od makijażu. I tam pszczoły se chodziły pobierać wodę z tego ula, tylko od, wychodziły z wylotu na do słoiczka i z powrotem.
Makijaż robił.
Ale to jest dobre przy dziesięciu dwudziestu ulach. Trochę mi w tej chwili by na to czas nie pozwolił, żebym sobie na takie coś mógł.
No, te waciki trzeba często zmieniać, bo to się szybko.
Bo te wacik trzeba zmienić, bo on za, zrobi się zielony i trzeba go wyrzucić.
A jak te waciki?
Ale to jest po prostu, no, chęci robią wszystko.
Ja się darłam, bo mi podmierzał.
W tej chwili, jeżeli ktoś zauważy jakieś chore pszczoły przy po oblocie, czy to najprędzej to jest to u nas spotykane, bo jest to teren spadziowy. I zapewne nie jeden pozostawił tej spadzi w ulach, bo się przecież czerwiem ramek nie wiruje. I jak tam był, była spadź, to one dostała wymieszana czy to z cukrem, czy to z inwertem. A oblotu nie było dosyć chwilę, bo nie pamiętam, czy ten ostatni oblot to był w grudniu, a dziś już mamy połowę lutego. Więc one na niskiej ramce, bo na warszawskiej poszerzanej, czy zwykłej, czy na Słowianie, ta ramka jest wąsko, wysoka, więc ta spadź tam dostała u samej góry, ale na przykład na Wielkopolskiej, gdzie ramka jest niziutka dwadzieścia cztery centymetry, ta spadź może być nawet w połowie ramki, bo jak druga połowa była jaj, to ich tam nikt nie, nie szedł z nimi na wirówkę. Więc spadź nie jest zbyt dobrym komponentem do zimowli, zawiera zbyt dużo popiołu niestrawnego przez pszczoły. No i przy takich dłuższych okresach czasu mroźnych i bezoblotowych pszczoły mogą nie wytrzymywać i oddawać kał w ulu. Są tak zwane zaperzone ramki, można to poznać po smugach brązowego kału zlewającego się gdzieś na ramki lub Lub nawet na dennicy czy ściankach ula. Takiego ula należy przede wszystkim, po, jeżeli się zauważy takie zjawisko w środku, jeżeli ktoś dysponuje ulem czystym, momentalnie te ramki wziąć łącznie z pszczołami. Ramki można delikatnie gąbką przejechać kwasem octowo-lodowatym. Nawet jak je pszczoły obsiadają, nic się nie stanie. A przenieść do czystego ula, gdzie te deski, gdzie te ściany tego ula nie będą kałem pobrudzone. I należy takiego ula leczyć, bo nozema sama nie ustanie. Przede wszystkim należy tego ula ścieśnić. Co daje ścieśnienie? Ścieśnienie daje to, że nawet choćby ta rodzina była bardzo silna i obsiadała osiem ramek, co byłoby dużą sensacją, żeby osiem ramek w tej chwili obsiadły, ale jak się go ścieśni, podnosi się temperatura wnętrza ula. Temperatura zabija spory nozemy, ale zabija tylko nozemy naszej, apis, tej mokrej. Do tego można podać jeszcze im rzadziutki syrop, jeden do jeden, z wywarem na przykład kory dębu, czy z wywarem kobylaka.
Z krzyku bardzo dobre jest.
A najlepsze jest kupić sobie główkę czosnku, szpocka spirytusu, no nie wypić,
Z rozpaczy.
wygnieść sok z czosnku, wlać do tego spirytusu dwieście, znaczy się ja znam proporcje na swoje ule, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów spirytusu z sześciu dużych pałek sok i to każda setka jest na dwadzieścia pięć litrów syropu, ale chcę to pomierzyć i taki, taki syrop z takim spirytusem, z czosnkiem podaje się co trzy, codziennie przez trzy dni po pół litry lub szklankę, w zależności od siły rodziny,
Że to wszystko ucieknie, słuchajcie.
aż do po prostu do oczyszczenia i do wyleczenia.